Nie dość, że mam ostatnio strasznie zabiegane dni, to jeszcze złapała mnie migrena e, przy okazji okresu. I chciałam Was zapytać, czy też się zmierzycie z migreną, jakie macie objawy, jak to u Was wygląda i czy jesteście w stanie z nią normalnie funkcjonować. U mnie to nie jest ta jeszcze najgorsza forma, ale zwykle przy okazji migreny mam dużo e, ocznych objawów. Widzę dziwnie, ten obraz jest falowany, czasem się oddala, czasem przybliża, mam problem z tym, żeby określić odległość. Ciężko mi się jedzie autem wtedy, ak- akurat dzisiaj muszę niestety. Przy okazji mam nudności, ciężko mi się wysłowić, y, oczywiście ból niesamowity, wrażliwość na dźwięki. Y, Teraz już jestem po kilku tabletkach i jest mi całkiem okej, jest mi lepiej, ale ciekawa jestem, co wy robicie przy okazji migren, jak dbacie o siebie, jakie dolegliwości macie, bo migreny mogą wyglądać różnie, przeróżnie. I powiedzcie, co jest triggerem u was przy migrenach, bo u mnie często jest to sprawa hormonalna, czyli często przed okresem albo w trakcie okresu, w pierwszy dzień najczęściej ta migrena mi się przytrafia. Em, Ale też bardzo często zdarza mi się w momencie zejścia stresu po takim mocno napięciowym e, wydarzeniu, na przykład, nie wiem, po jakimś przemówieniu, to jest prawie pewne, że ja będę miała migrenę, tylko w trakcie, w trakcie tego wydarzenia jest wszystko ok, jestem taka, wiecie, napięta i pełna adrenaliny, ale później jak już przychodzi ten moment em, odpuszczenia napięcia, to wtedy po prostu migrena wchodzi niestety jak złoto.